Witajcie, nazywam się Anna Poradzka, jestem diabetologiem, kończę również pracę doktorską z diabetologii. Na tym kanale poruszam tematy związane z cukrzycą. Dziś porozmawiamy o remisji u chorych na cukrzycę. Czas nagrać następne odcinki. Poprzednio jednak poddałam się w pewnym momencie. Z najnowszych doniesień zakończyłam przygodę z egzaminem z historii medycyny, co trochę, ale tylko trochę, przybliża mnie do obrony. A miało być tak pięknie. Jeżeli film Wam się spodoba, to będzie mi miło, jeżeli go polubicie i subskrybujecie kanał. A jeżeli klikniecie symbol dzwonka, to YouTube powiadomi Was o nowych filmach. Jeżeli szukacie więcej informacji o cukrzycy, to już trochę filmów nam się nazbierało. Zapraszam do oglądania. Dziś będzie o tym, co to jest remisja, kogo i kiedy dotyczy i jakie pułapki się z nią wiążą. Zaczynamy! Remisja, niby takie proste słowo, ale co dokładnie oznacza i czy jest to synonim wyleczenia? No nie, niestety nie. W prostych słowach remisja to taka przerwa w chorobie, kiedy nie macie objawów albo kiedy są one znacząco mniejsze. Kluczowym słowem jest przerwa, ponieważ oznacza ono, że to tylko chwilowy stan. No dobrze, a definicja oficjalna? Okres choroby przewlekłej, w której nie odnotowywuje się jej objawów. W cukrzycy typu pierwszego też mamy do czynienia z możliwością remisji. Ma to nawet swoją specjalną nazwę, okres miesiąca miodowego, the honeymoon phase. Zapewne dlatego, że dotyczy najczęściej okresu po rozpoznaniu cukrzycy, czyli po wejściu z nią w związek na całe życie. Kryteria są różne w zależności od części świata i towarzystwa, które wydaje rekomendacje. Skupiając się oczywiście na polskich wytycznych Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego, zakładamy, że prawidłowe wartości glikemii w profilu dobowym przy zapotrzebowaniu na insulinę mniejszym niż zero przecinek trzy jednostki na kilogram masy ciała dziennie i przy stężeniu peptydu C ponad zero przecinek pięć nanograma na mililitr. To właśnie są kryteria remisji. Okres miesiąca miodowego rozpoczyna się po około trzech miesiącach leczenia insuliną. Jego długość jest bardzo różna, od miesiąca do nawet lat. Średnia jednak wynosi dziewięć miesięcy. W tym czasie pacjent wymaga dużo mniejszych dawek insuliny, a zdarza się, choć rzadko, że w ogóle jej nie potrzebuje. Jest to wynikiem większej wrażliwości tkanek na insulinę i poprawy funkcji komórek beta, które, jak pamiętamy, produkują insulinę i które są niszczone w cukrzycy typu pierwszego.
Link do filmiku z pojęciami pojawia się na górze ekranu. Jednak pamiętajcie, to nie oznacza, że można przestać o siebie dbać. Ta cukrzyca jednak czyha na wasz każdy, na, na każdy wasz błąd. Czy wolno demonizować choroby? Hmm. Ale jeżeli będziecie o siebie dbać, również w tym okresie, czyli nadal będziecie mierzyć glikemię, dbać o dietę i dobierać dawki insuliny, to macie szansę na to, że okres remisji potrwa dłużej. Czyż nie brzmi to zachęcająco? Poza tym, tak sobie myślę, jeżeli wy lub bliska wam osoba, na przykład dziecko, dostało właśnie rozpoznanie cukrzycy typu pierwszego, to znaczy, że przechodzicie bardzo trudne chwile. Dlatego macie mnóstwo rzeczy do nauczenia się w krótkim czasie. Uczycie się właśnie dobierać posiłki, różnych obliczeń wymienników, przeliczników, obsługi penów, pompy, wpływów wysiłku, zachowania w szkole czy pracy i mnóstwa innych rzeczy. Wasze życie się zmieniło, a okres remisji daje wam szansę zyskać na czasie, daje chwilę wytchnienia, w czasie której warto dowiedzieć się jak najwięcej o chorobie, która tym różni się od większości innych, że leczenie jej wymaga od was bardzo analitycznego podejścia. Zapytacie więc, od czego zależy, czy wejdziecie w remisję i na jak długo? Na to pytanie nie jest łatwo odpowiedzieć. Wymienianych jest wiele możliwych czynników wpływających na to zjawisko. Wiele z nich jest przedmiotem badań naukowych. Dobrą wiadomością dla Was, moi widzowie, jest to, że stwierdzono, że w Polsce odnotowuje się wysoki odsetek remisji. To znaczy, że większość pacjentów wchodzi w remisję. Nie będę Was zanudzała badaniami, badanymi czynnikami, ale co ważne, to im lepsze leczenie insulinoterapią, im lepsza insulinoterapia, im bardziej efektywna, tym większe szanse na remisję i na tą dłuższą. Jak wiecie, lubię upraszczać, więc uproszczę, ale z zaznaczeniem, że to nie do końca prawidłowe wytłumaczenie. Zapamiętajcie po prostu, że po wdrożeniu insulinoterapii komórki trzustki odpoczywają. To jak pracownicy, którzy dostali pomocników na jakiś czas, po czym odpoczęli i pracują znowu wydajniej. Niestety jednak w pewnym momencie nawet pomocnicy już nie są w stanie pomóc. Podsumowując, niedługo po rozpoznaniu cukrzycy typu pierwszego macie dużą szansę wejść w remisję, czyli znaczące obniżenie zapotrzebowania na dawki insuliny. Im jesteście młodsi w momencie diagnozy, tym większe są na to szanse. Jednak pamiętać należy, że choć okres ten może trwać krócej lub dłużej, nigdy nie zwalnia Was z dbania o siebie, mierzenia glikemii i doboru dawek. Przecież Waszym celem jest uniknięcie powikłań cukrzycy. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. Do zobaczenia w następnym odcinku. W komentarzach możecie wpisywać, jakie tematy Was interesują. Wezmę to pod uwagę w planowaniu styczniowych filmików. Możecie również polubić film lub subskrybować kanał. A jeżeli znacie kogoś chorego na cukrzycę, możecie również jemu polecić kanał. Następny film prawdopodobnie <laughs> w przyszłą środę.